Siemanko wszystkim, z tej strony Credo, a dzisiaj kolejny odcinek z Krwawej Łaźni na Tarhunie.
Górę.
Mit, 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 mit.
W tle będą szmery, szumy, bo siedzimy u kumpla i gramy w 6 osób CS-a,
Super.
więc pewnie będą jakieś krzyki, ryki.
Plecy Feniks.
Jeszcze
Dzisiaj 10 dzień lutego, ja już wszedłem do środka, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ja mam 8 minuty, a na trening.
<laughs> Dobra.
Ja właśnie raszuję galę.
Ja chcę bić Bartka.
Weź.
Dobra morda tam.
To jest info dawajcie.
Lagi mam troszkę, ale nic nie szkodzi. Okej, walczę z Bartkiem.
Weź.
Short, short. To tobą. Plecy!
Plecy.
Wbiło mu przyspieszenie
Ja pierdolę, będę go
i zdublował.
O kurde, Martin ma.
Na ostatniej turze.
<clears throat> Ja
Sorry.
A on się czeka puszczą głowę.
No na razie dostaję bardzo.
Jeszcze jeden.
I będzie po łaźni. <laughs>
O, dobra. Już mi wszedł ratunek.
Czy za mało?
Jemu też.
Woda.
No to plecy robię.
Short, short, jest B, jest B.
No ja też idę z wami.
Przyspieszenie mówiło.
No chyba 10 tysięcy ubrać.
I użył potkę. No nie.
Dobra, nie warto.
No i trudno, polecieliśmy w pierwszej walce. Tyle by było. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do następnego razu.
Nie no nie.